Rozpoczynamy nową serię na kanale o wdzięcznej nazwie Ale dziura! Mam nadzieję, że nowa konwencja nagrań Wam się spodoba. I napiszcie w komentarzu od razu, czy będzie fajnie, czy jest fajnie, czy jest spoko, czy nie spoko. Dajcie łapę, suba. Powinno być ok. Od parkingu Sokole Góry udajemy się około pół kilometra leśną drogą do skrzyżowania szlaków zielonego i czarnego. W tym miejscu skręcamy w prawo, idziemy zielonym szlakiem około 300 metrów do kolejnego skrzyżowania. Skręcamy w lewo i idziemy cały czas prosto starym leśnym szlakiem. Po niedługiej chwili dochodzimy do ogromnego otworu jaskini urwistej.
O kurwa, jaka wielka. Perfekt.
Ale to drzewo było inne i to jakoś inaczej, nie? Mi wydaje, że ono przedtem było...
To drzewo było tak. Przez środek było zwalone.
Już kiedyś byliśmy pod otworem tej jaskini i byliśmy przygotowani na poręczowanie z tego zwalonego drzewa. Tylko że taka śmieszna sytuacja, bo to drzewo było w poprzek otworu. Leżało po prostu na otworze. A jak doszliśmy na miejsce, okazało się, że to drzewo osunęło się parę metrów w dół i już nie da się z jego zjechać.
Jaskinia Urwista. Niecałe 40 metrów głębokości do najniższego punktu. Przebieramy się.
Założyliśmy punkt startowy na pobliskich drzewach, zeszliśmy parę metrów w dół i tam już elegancko zrobiliśmy stanowisko i mogliśmy zjechać już do jaskini.
Tu zaczepimy linę. Tam jest pierwsza przepinka. I pomykamy w dół. Jak emocje?
Na razie ciężko mi powiedzieć, ale muszę przyznać, że jestem podekscytowany.
<laughs> Kurde blaszka. Jak będziesz mógł zjeżdżać, to ja ci krzyknę, bo tu się sypie strasznie. Ja sobie gdzieś przejdę.
No dobra, no.
Potwierdzam, trzeba być pokupconym.
Ale pozytywnie.
No oczywiście.
Pozytywnie, negatywnie, ci są niebezpieczni.
Tak.
A my jesteśmy podceni zajebiście, zajebiście bardzo pozytywnie. Ale powiem wam, że jest niekomfortowe miejsce. Jednak poręczowanie przy skale to jest zupełnie co innego. Przy skale to i na jenota można.
Wspaniała sceneria, monumentalna dziura, ogromna. Sama jaskinia nie jest duża, bo ma tylko 120 metrów długości i głębokości około 39 metrów do najniższego punktu. No ale jej ogromny otwór robi niesamowite wrażenie.
Długie zjazdy mają to do siebie, że bardzo obraca, a takie obracanie jest mało przyjemne. Tu się zatrzymam, pokażę wam, co tu naokoło jest. Część tej jaskini była stworzona sztucznie przez tak zwanych szpatowców. No to jedziemy dalej. No taki zjazd to już jest bajka. To jest perfekto, takie coś to. Mega, mega, mega. Jesteśmy na samym dole, jak to Magda nazwała, wrota piekieł. Zaraz sobie pooglądamy wszystko, co tu jest. Wiesiek zaraz będzie schodził. Ja się tu odsunę, żeby nie dostać kamieniem w łeb. Wolna do końca! Wiesiek tam u góry zjeżdża już. Ten zjazd ma około 30 metrów. No i jeszcze jaskinia kontynuuje się tam kawałek w dół. Zaraz tam pójdziemy, zobaczymy, co jest. Tam u góry jest tylko taka w zasadzie drobna wnęka. Pięknie tu jest w zimie, bo robią się takie duże chłopki lodowe i naprawdę to imponująco wygląda. Tu zrobił się taki malutki stalagnat z połączenia stalaktytu i stalagmitu. Tu różne formy naciekowe, niestety już wyschnięte. Dziura w ziemi jest imponująca. Jest mega ogromna.
No, otwór wejściowy robi mega ogromne wrażenie.
Popatrzcie tam. Musicie uwierzyć na słowo. Jest tam ogrom pięknych nacieków, niestety wyschniętych.
Ta u góry wnęka powstała sztucznie przez szpatowców, a szpatowcy, tak zwani szpatowcy, to osoby, które wydobywały kalcyt. Pokażę wam coś, zaraz wezmę kawałek kijka. I popatrzcie, co tu kiedyś było. Niech ja to znajdę. Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? O, mam. Patrzcie, w tym miejscu u góry, o tu, gdzie pokazuję kijkiem, urwane stalaktyty. Pięknie widać ich w tym momencie przekrój, ile dziesiąt tysięcy lat one musiały się tworzyć. No i ktoś przyszedł, urwał. Ech, straszne to jest. No a to byli prawdopodobnie właśnie setki lat temu, setki. No około tam 100 lat temu szpatowcy. 100 czy 80 jakoś tak. Tam masz taką wnękę.
Idziemy tam?
Tam nic nie ma.
A ja myślałem, że to jest jeszcze jedno dno.
Nie. Tak, to znaczy, no tam jeszcze się kontynuuje. Tam, żeby dojść do dna, tam sobie pójdziemy.
A trzeba się przecisnąć.
No ale to takie, czy ja wiem, czy przeciskanie.
Kurwa, to wiedział.
Emocje są. Jest fajnie.
W latach 90. odkopano dolne partie jaskini, przebijając się przez zawalisko w dolnej części głównej komory. Tutaj, na głębokości 36 metrów pojawia się glina, pierwotnie wypełniającą tą część jaskini. Po jej usunięciu odsłonięto dwa niskie korytarzyki, będące rodzajem pustych przestrzeni utworzonych między litą skałą a osuwiskiem want.
No i tu mamy część dolną. Zejdziemy sobie do najniższego punktu jaskini, żebyśmy mogli powiedzieć, że byliśmy na dnie. Na dnie dna. No i jesteśmy na dnie dna. Prawie 40 metrów poniżej. Tam się nie chcę wciskać, bo jest, że tak powiem, niestabilnie. A to wszystko się, popatrzycie, widzicie, kruszy. Więc lepiej tam nie ryzykować, nie wchodzić.
Miejsca te są bardzo niebezpieczne ze względu na ryzyko zawału.
Zresztą tam jest parę metrów tylko przejścia. Tutaj się nic nie kontynuuje.
Ładne są te białe skały.
Przejście to, o ile kojarzę, to jest tutaj, czego nie ma na planach. Zaraz zobaczę, czy w ogóle tam jest sens gdziekolwiek się... A, tu jest ta mała salka.
Mała, mała salka i tam jest takie niewielkie przejście. To ma parę metrów. Tu możecie zobaczyć pełno nacieków. Wszystko niestety osunięte. O, to jest kurde takie na słowo honoru. No, radzę, żebyśmy tu w tym miejscu jak najkrócej byli. O, Wiesiek jest bardzo szczęśliwy. On uwielbia się tak przeciskać.
Kurde. To jest to, co ja...
To jest jego marzenie i w ogóle, no kocha to.
To jest moja najsilniejsza strona. Zaciski.
Takie przygody z Kowalski Team.
Ciężko to nazwać zaciskiem. Czemu tu jest za spoko.
No, zobacz sobie tu.
No tutaj, ale te są fajne.
Tu jest tak, no naprawdę,
Ale te skały są ciekawe.
no zacnie tu jest. O, tu jak sobie zobaczycie, to są kryształy kalcytu. To właśnie wydobywali szpatowcy. Kalcyt. No tu dużo jest fragmentów kalcytu, dużo też resztek nacieków. O, jaki piękny kalcyt. O, to trzeba wziąć na górę. Ten fragment. O, Wiesiek przełazi. Myślę, że on jest bardzo szczęśliwy. Serio, on uwielbia takie miejsca. Takie miejsca to naprawdę mocna strona Wieśka.
Dzięki takim miejscom czuję się duży. <laughs> Ego rośnie tutaj po prostu w zastraszającym tempie, niewyobrażalnym rozmiarze.
Wow, patrzcie na to. Nie wiem, czy nie za blisko mam kamerę, ale tu oberwane nacieki. Oha.
To co, chcesz tam iść czy nie?
No czekaj, muszę to zobaczyć.
No, w dwie osoby ciężko będzie. No, taka szczelinka jak w tym miejscu jesteś.
No dobra, to spoko.
No i tym zaciskiem tu pasowałoby przejść i wtedy na dole jest sporo miejsca, no i tam z 5 metrów jest koniec. O, popatrzcie, jaki fajny kryształ. Kryształ kalcytu. Mega. O, tu widać, jak nacieki rosły. Słoje. Mega, mega piękne. No i nie wiem, czy zauważyliście, że tu nie ma błota. Ładne kamienie. Dużo kalcytu. Piękne. W niektórych miejscach są takie jak róże pustyni. Prawie, że takie formy się robią. O, patrzcie, ile tu skrystalizowanego kalcytu.
Miejsce to jest niebezpieczne ze względu na ryzyko zawału, dlatego zrobiliśmy szybki wycof.
Patrzcie. Fragment stalaktytu albo stalagmitu. Nie wiadomo, jak to rosło. Czy od góry, czy od dołu. Ogrom konarów z góry powpadało. W takich miejscach to fajnie chodzić, ale bez przęży. I jak? Ty chyba nie lubisz takich ciaśniejszych miejsc.
Lubię, że to nie w jaskiniach.
A, no tak. Ostatnie rzuty na całość.
No tu jest pięknie. To przy tej lampie to tu jest pięknie.
Do góry to świetnie wygląda. Popatrzysz na otwór, to robi wrażenie.
Ale mi się bardziej podoba ta ściana. To jak po prostu jakby sceneria była do filmu.
Jak ktoś chce przeżyć przygodę, to zapraszam.
Elegancko.
No to się wpinam i wychodzę na górę.
I już po akcji, nie?
To dobre szybko się kończy, ale
Brudny, ale szczęśliwy?
tak.
Taka mega szybka akcja, nie?
Bardzo.
Aż za szybka. A jak emocje?
Ja po prostu kipię emocjami. Przedtem byłem podekscytowany, a teraz jestem taki, powiedział, zmarnowany emocjonalnie.
<laughs>
Wypalony emocjonalnie, tak bym powiedział.
Ale szczęśliwy.
No tak.
Szybka akcja i powrót do Krakowa.